Witam Was 25 kwietnia 2019 roku. Dzisiaj robię taki wyjazd dłuższy do rodziny na Mazury. Tak więc to będzie totalny spontan. Nie wiem, gdzie wyląduję. Po drodze będę po prostu zaliczał kolejne kałuże z neodymkiem. Być może połażę z wykrywaczem, ale tego jeszcze nie wiem. Tak więc spójrzmy razem, co przyniesie dzisiejszy dzień. Zachęcam do oglądania. No i dobra, słuchajcie, zatrzymałem się w pierwszym dzisiaj miejscu. Jest to droga w okolicy Kłódki, koło Grudziądza. I porzucamy z tego tutaj wiaduktu drogowego na rzece Osa. Tak to fajnie klimatycznie wygląda. Porzucam teraz górnym zaczepem, bo taki mam kaprys. O, i zobaczymy, cóż nam tutaj leży dzisiaj. Jest klimat. Jest godzina 6, jest cieplutko, jestem na krótki rękaw i lecimy. No i dobra, puszczamy naszego neodymka z zaczepem górnym. No i dobra, słuchajcie, pierwszy rzut przynosi już pierwszy kawałek złomu. Nie jest to porażająca ilość, ale pierwszy drucik na nasze konto wpada. Poczułem teraz fajny opór i pewnie coś ciągnie. No tak. Wow, idzie. Zerkajcie na to. Nie wiem, z daleka wygląda jak kawałek wahacza od auta. Wow. No chyba to będzie jakiś element wahacza, czy coś w tę mańkę. Cisza na razie jest. Za mną jakieś 10-12 rzutów. Używam w ogóle teraz magnesu 80x40 z górnym zaczepem. To jest jeden z trzech moich magów. Ten jest akurat na sprzedaż. No i takie tam śmieciuchy. A ja lecę dalej, zmieniam miejscówkę. Drugim moim przystankiem jest rzeczka Gardęga w miejscowości Rogóźno Zamek. Na razie kawałek druciku, ale coś tam w dnie, słuchajcie, jest i się nie chce oderwać. Tu za mną odbywa się niezły ruch, a ja tymczasem ciągnę taki oto elemencik. Taki to jest, słuchajcie, stary zawias. Co tym razem? Takie rzeczy. I lecą kolejne gramy. Takie coś. Ale tu jest klimat. Słyszycie ten szum rzeczki? Zlazłem sobie tutaj na dół i już tutaj proszę. Kolejne 2 kilo na konto wpada. Mam nadzieję, że mnie w ogóle słychać przez ten szum wody. I kolejne gramy. I tym razem taki zestaw Majsterkowicza. Fajne miejsce, niemal każdy rzut przynosi jakiś tam złomik. Tu mi skacze pełno jakichś małych żab.
A ja tymczasem targam jakiś drut kolczasty. Patrzcie, widzicie tam tą rurę tam? Jeżeli to jest żeliwo, to się nieźle obłowię, ale zaraz zobaczymy, bo być może jest to jakieś betonowe. No niestety jest to kawał betonu, a szkoda. Ważyłoby z 20 kilo. Tymczasem kolejny jakiś zawias. Zobaczcie, co targam z rwącego potoku. Taki kawał pręta, do którego przyczepiony jest pełno jakiejś liny i kolejne drobiazgi. A to mi wygląda na taki element większego łańcucha. Ogarnijcie to. No i zerknijcie, byłem tu jakieś 20 minut, wpadło parę kilo drobnego złomu, a ja lecę dalej. Trzecim przystankiem w mojej podróży dzisiejszej jest Łasin, pamiętacie? Tutaj pod tym pomostem z któregoś odcinka. Zamieniam teraz neodymka na tego z bocznym zaczepem 70 na 40 i podziałamy chwilę tutaj. Pierwszy rzut i takie buty. A słuchajcie, na razie jest lipa. Same takie drobiazgi wychodzą, zobaczcie. 10 rzutów i sam drobiazg. A w tym Łasinie tylko takie widoki. To jest największy mój fant dzisiaj z Łasina. I kolejna dostawa gwoździ. Dobra, starczy tego dobrego, kochani. Łasin przyniósł mi takiego mięsnego jeża. Pamiętacie? Ci starsi pewnie pamiętają, jak za komuny się robiło z takiego jeża z jabłka. Stalówka i jedziesz. <laughs> A tymczasem 15 minut wyjęte z życiorysu. A my lecimy na czwartą kolejną miejscówkę.
Słuchajcie, to jest mój czwarty przystanek. Jest tak mega klimatyczny. Dojrzałem go z ulicy. Taki tam kanał prowadzi do jakichś starych zabudowań. Jest naprawdę bardzo fajne miejsce. Zaraz zbadamy, co tutaj się kryje i co na nas czeka. No i zerkajcie, jestem już tutaj bliżej. Tam jest taki fajny wiadukt kolejowy. Tu jakiś stary budynek, zdewastowany. Zaraz zbadamy to. O, a tu jeszcze, żeby było śmiesznie, to jedzie pociąg. Nie wiem, czy cokolwiek będzie słychać, bo hałas tu niesamowity, ale ja mam już pierwsze kilogramy kolejowe. Jakieś takie druciki i coś na kształt guzika. I kolejny kąsek z cyklu złom kolejowy. Zobaczcie, a tu gołym okiem już widzę śrubę. Stryk. Jest, śrubka sobie leżała. I następna kolejowa podkładka pod śrubę. Patrzcie, jaki teraz idzie kąsek. Heh, super. Ze 2 kilo jest. I jeszcze jedna. Na tej klimatycznej miejscówce posiedziałem niecałe pół godzinki. Wpadło jakieś 5 do 8 kilo, bo te elementy są dosyć ciężkie. No co, a ja się zbieram i jadę dalej. No i dobra, piątą moją miejscówką jest Ostróda. Takie tam stare kąpielisko. Tutaj podziałamy, bo widzę, że tutaj jest takie miejsce, gdzie była kładka, przejście dla pieszych. Więc może coś tutaj nawpadało ludziom. Dobra, tamta kładka to nieporozumienie. Przeszedłem jakieś 50 metrów dalej. To strasznie zamulone dno jest. No i bardzo płytko jest. Nie lubię w sumie takich miejsc, no ale zobaczymy. Zerknijcie, po horyzont po prostu wszędzie molo, także tu powinno coś wyleźć. Jak tu nic nie wyjdzie, to będę mocno zdziwiony. Także podziałajmy tutaj trochę.
I znów kupa kapsli. Tu mi się dziadek poużalał nad swoim losem. Tam, słuchajcie, policja w tle stoi. Nie wiem, czy to zobaczycie. O, i sobie patrzą na mnie, co ja tu robię. Od 5 minut mnie obserwują. Chodzę sobie wzdłuż, słuchajcie, pomostu. Policja na mnie wyraźnie czeka, aż skończę. Pewnie będą chcieli pogadać tym razem. No trudno, porozmawiamy. Idziemy, co panowie wiedzą na temat ustaw i tak dalej. No dokładnie, no wzajemnie, dzięki. Rozmawiało nam się bardzo miło, chłopaki młode. Pogadaliśmy się sobie. Okazuje się, że znają mój kanał, oglądają, jest spoko. Z panami z policji gadało się bardzo przyjemnie, ale czas rzucać dalej neodymkiem. Jestem teraz kilkanaście kilometrów od Ostródy, w miejscowości Ruś. Tu kiedyś byłem z wykrywaczem i wpadły fajne ciekawostki. No dzisiaj rzucę parę razy neodymkiem i zobaczymy, czy cokolwiek wpadnie. Ale szczerze w to wątpię. Także do działania. Pogoda prawie letnia. Jestem sobie na krótki rękawek. Sama przyjemność. Miejsce może i bardzo fajne, ale też puste niestety. Jakieś tylko takie drobne śmieci wylazły. Dobra, szkoda marnować czasu. Wykonałem z 10 rzutów, totalna pustka. Będę się zawijał dalej. Nie mam już tutaj w pobliżu pomysłów na miejscówki, więc może się okazać, że jest ostatnia miejscówka. Nie wiem. Zobaczymy, co nam przyniesie dalsza część dnia. Jestem na siódmym tego dnia miejscu. Takie bardzo klimatyczne stare kąpielisko. Miejscowość Kotkowo. Nie spodziewam się tu żadnych rewelacji, ale porzucam parę razy i zobaczymy, czy coś wypadnie. Pierwszy rzut na tym miejscu zaowocował kilkoma kapslami i taką tam główką białą. Nie wiem, od czego to jest. Wykonałem drugi rzut w Kotkowie i zobaczmy, cóż nam idzie. Dosyć głęboko tutaj, wam powiem, jest. Srutu, tutu, kawał drutu i kapsle. Kolejny rzut, kolejne kapsle, a więc nasi tu byli. Patrzcie, jaki monotonny repertuar. Kapsle i tylko kapsle. <laughs> Jest i 5 groszy współczesne. A z ciekawostek taka właśnie kotwiczka, chyba uszkodzona. Brakuje jej trzeciego haczyka, tak mi się wydaje.
No i w rezultacie wylądowałem w Kretowinach, takie tam duże kąpielisko. I tutaj chyba będzie to moja ostatnia miejscówka, ale zobaczymy, co czas przyniesie. Tu był robiony nowy pomost, nowe molo, więc jest szansa na wyciągnięcie resztki złomu, który został po pracownikach. Idę sobie po nowym molo i co? Rzucamy. Pierwszy rzut na tej miejscówce na pusto. Drugi rzut w Kretowinach to element zapalniczki i kapselek. Trzecie zanurzenie na Kretowinach i zobaczmy, czy coś nam tu idzie. No tak, coś idzie. Taki zestaw. Kretowiny okazują się stratą czasu. To jest kąpielisko dobre na wykrywacz, niekoniecznie na neodyma. Tak więc na dzisiaj będę chyba kończył. I pamiętajcie, jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jeśli Wam się nie podobało, zostawcie łapkę w dół, jakiś komentarz. No jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to dajcie suba. I czekamy na następny odcinek. Tymczasem żegnam się z Wami tym moim gwoździem. Hej.